Ostatni mecz eliminacji Ligi Mistrzów grupy piątej, Bobrujczanka Bobrujsk Unia zero zero. Z trybun mecz oglądał prezes Unii Racibórz Józef Teresiak. Jaka ocena?
Naprawdę powiedziawszy, trochę nerwów nas to kosztowało. Dziewczyny powinny w pierwszych dwudziestu minutach już mecz wygrać. Ja bym wtedy siedział spokojnie na trybunach. Dwie sytuacje Ani Żelazko. Za chwileczkę rzut karny, którego nie wykorzystała Natalka Chudzik. I wiadomo, że jak się takich sytuacji nie wykorzystuje, to no, no jest pewna obawa, która akurat w dzisiejszym meczu się nie potwierdziła, bo oprócz tego, że y, przeciwnik nie stworzył praktycznie żadnej sytuacji do strzelenia bramek, po jakichś tam minimalnych naszych błędach doszły do pozycji strzeleckich, ale, ale no nic z tego nie mogło wyniknąć.
Przeszkadzał również chyba w drugiej połowie deszcz.
To znaczy, ja wiem, deszcz przeszkadzał obydwu drużynom, z tym, że było widać w tym momencie akurat naszą przewagę techniczną. Bardzo długo utrzymywaliśmy się przy piłce, także przeciwnik praktycznie jak od dziesiątej minuty drugiej połowy byłem naprawdę spokojny o wynik.
Unia będzie rozstawionym zespołem w jednej szesnastej Ligi Mistrzów. Rywal marzenie to jaki?
To znaczy jeszcze oficjalnej nie mamy, że, że będziemy rozstawieni. Jesteśmy tam blisko tego piętnastego, szesnastego miejsca. No i w tej, jakbyś, jakbyśmy rzeczywiście byli rozstawieni, to powiem szczerze, tam jeszcze z pięć drużyn by się znalazło, z którymi nie chcielibyśmy się spotkać. No ale mamy jedenaście możliwości, a nie jak nierozstawieni, gdzie tych możliwości mieliśmy czternaście.
Drugi trener Unii Racibórz, Andrzej Jasiński. Jaka ocena jest tego meczu bezbramkowego z Bobrujczanką?
Tak, na pewno mecz zakończył się remisem. Pierwsza połowa była w miarę pod nasze dyktando, stworzyliśmy sobie kilka sytuacji, w tym rzut karny niewykorzystany, no i w drugiej połowie było kilka niedokładnych podań, zrobiła się nerwowość, no i mecz wyglądał tak, jak wyglądał, dlatego cieszymy się z tego remisu i z awansu do jednej szesnastej Ligi Mistrzów.
No właśnie, skąd ta nerwowość się wzięła? Czy to tylko ten niewykorzystany rzut karny w pierwszej połowie, czy coś więcej?
Mi się wydaje, że nie. No, w ogóle przeciwnik też troszkę poszedł agresywnie do nas i mieliśmy problem, a tym bardziej, że nie, nie umieliśmy sobie piłki przytrzymać, kilka podań wymienić i to było tego powód, że, że, tak, ten mecz, że tak ta druga połowa wyglądała.
Daria Kasperska robiła dzisiaj wszystko, co tylko mogła, żeby ten mecz zakończył się powodzeniem. Troszeczkę też ucierpiała. Powiedz, jak odbierasz ten mecz?
Był to jeden z cięższych meczów, ponieważ był to ostatni mecz w tym turnieju. Grałyśmy go o godzinie siedemnastej, gdzie na początku był bardzo duży upał.
Ponad trzydzieści stopni Celsjusza, więc ciężko się wchodziło w mecz. Było trochę zamieszania, no miałyśmy swoje sytuacje, których nie wykorzystałyśmy, prowadziłyśmy grę praktycznie przez całe spotkanie, no nie wykorzystałyśmy to, co, miały, to, co miałyśmy, miałyśmy i rzut karny, ale tak czasami bywa, to jest turniej, trzeba grać do końca, remis nam starczał, nie grałyśmy, że tak powiem, na remis, remis tak wyszło. Mamy pierwsze miejsce w grupie, awans do pierwszej szesnastej i nie rozlicza się tego, tak?
Dokładnie, a jeżeli chodzi o jedną szesnastą, to masz jakieś, nie wiem, marzenia, jakieś pomysły, z kim zagrać?
Miło by było pojechać do Barcelony, bo też jest taka możliwość, już rozmawiałyśmy o tym z dziewczynami. Wylosujmy takiego przeciwnika, jakiego mogłybyśmy sobie wymarzyć, żeby był na naszym poziomie i byśmy mogły walczyć o kolejną rundę. Wiadomo, z każdym będzie ciężko, bo jest to Liga Mistrzów i są to najlepsze zespoły ze swoich krajów. Każdy walczy o to, by najlepiej w nich wypaść. My również chcemy i obojętnie kto by to nie był, na pewno zostawimy swoje serca na boisku.
Takie pytanie.
Znaczy na pewno przed meczem chcieliśmy go wygrać, natomiast patrząc z przebiegu tej, tego meczu, no to jestem z tego punktu zadowolony. No niestety tutaj taką decydującym momentem tego meczu moim zdaniem był niewykorzystany rzut karny i druga połowa w naszym wykonaniu była słaba. No, byliśmy za nerwowi, mieliśmy mało gry piłką. No i też zespół fizycznie jednak zapłacił za ten turniej, ponieważ no, wielu tutaj manewrów, jeżeli chodzi o zmiany, mieliśmy bardzo, bardzo niewielki manewr i, i stąd ta jedenastka, właściwie dwunastka zawodniczek grała, grała cały turniej i też widać było w drugiej połowie, że y, problemy z, mamy problemy po prostu wytrzymałościowe. No ale szczęśliwie się wszystko skończyło dla nas, także cieszę się bardzo z tego awansu.
Czy gdybyśmy trafili ten rzut karny, to myśli, myślisz, że zmieniłaby się zupełnie sytuacja w meczu?
Tak, zdecydowanie uważam, że wykorzystanie rzutu karnego spowodowałoby większą swobodę w naszej grze i, i na pewno to by się przełożyło na, na więcej stworzonych sytuacji i myślę, że i strzelonych bramek. Natomiast potem już w drugiej połowie głównie myśleliśmy o tym, żeby meczu nie przegrać i to ten cel w zasadzie tutaj od, od sześćdziesiątej piątej minuty to był ten widać celem nadrzędnym dla zawodniczek również i niestety już tutaj nasza gra była, była niedokładna. Ale tak jak mówię, no, są różne mecze i cieszę się, że ten y, udało nam się zakończyć remisem.
Jak z piłkarkami, jak się teraz czują i czy będą świętować dzisiaj to zwycięstwo? Już w autobusie, a może dopiero w hotelu, czy w ogóle?
Na pewno cieszymy się bardzo z tego zwycięstwa. Coś tam dzisiaj wieczorem pewnie poświętujemy, ale wiadomo, jutro trzeba jechać do domu, więc za długo też nie można. Na pewno jesteśmy bardzo szczęśliwi, że udało się awansować dalej.
Mhm.